Siema, siema. Witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj łowienie na morzu. Witamy się już z pierwszą rybą. Taką o. Taka ładna ryba. Łowię na makaron, bo tutaj tak biorą fajnie. Jestem dzisiaj ostatni dzień, bo ogółem to nie miałem jak nagrywać. Trochę, bo nie wiedziałem jak tu łowić. Ale złowiłem jedną dużą rybę. Takiego tego. Tępogłów grubowargi się ta ryba nazywa. Ona miała pięćdziesiąt centymetrów. One dorastają do sześćdziesięciu około. I złowiłem ją u mnie na zatoce obok domku. I jakbyście pytali, gdzie jestem, to jestem w Sardynii na wyspie. Mm. Łowię sposobem normalnym, no z oliwkami, bo tego, kurde, chyba, bo tego tępogłowa to złowiłem z powierzchni na chleb, bo te tępogłowy albo zjadają glony z kamieni, albo yy, zbierają z powierzchni. Takie polskie amury trochę. No i złowiłem go z powierzchni. Bez oliwek i skórka pływa po powierzchni i on wtedy chapnął i wyciągnąłem go, ale tu ryby są strasznie waleczne. No. I jak nurkowałem, to właśnie widać, jak te mniejsze zjadają z kamieni glony i czasami przy powierzchni pływają jeszcze też. A tak do gatunków, które tu złowiłem, no to złowiłem tą, co teraz to jest ocjata i ona ma tysiąc jakichś różnych, kurde, tych, no, jak to się nazywa, rodzajów, bo ta, co złowiłem, to miała kropkę na ogonie, są jeszcze z paskami, są jeszcze jakieś różne. A tu, co złowiłem, no to tą ocjatę, tego tępogłowa, taką doradę jeszcze, ona jest podobna do ocjaty, tylko trochę inaczej wygląda. Ym, złowiłem jeszcze takie kolorowe, nie wiem jak one się nazywają, takie podłużne, kolorowe rybki, to takie trzy złowiłem. No i to chyba takie wszystkie gatunki, co ja tu łowię jeszcze. Nie wiem, co jeszcze złowiłem, ale chyba nic z gatunków.
A makaron zakładam w taki sposób, że mam tu taki o mały. Jak mamy tu haczyk, ja mam dwunastkę duży, bo wczoraj łowiłem te tempo głowy, ale nie złowiłem żadnego. No i tak to wygląda. No i te większe się zaczepiają, a te małe to nie za bardzo. Bo nie mogą tego połknąć. Ale łowi się na to ryby i się da złowić. Ja tu nurkowałem i wiem, że tu są ryby, bo widziałem. I ogółem to tu jest taki kamień, wystaje trochę, ale pod wodą jest taki... Czekajcie, mam branie. I on jest pod wodą taki duży. I tam z tego... Kurde. Z tego y, właśnie kamienia te mniejsze tempogłowy go zjadają. Glony w sensie. Glony zjadają. No. I tu za tym kamieniem, gdzie łowię, to są właśnie te ryby, co złowiłem już pierwszą, co na początku. No to te ocjaty. Jeszcze tam, przy tym dużym, obok, na prawo, są mniejsze kamienie i tam siedzą takie kolorowe, tylko że tam ciężko się je łowi trochę, bo one za bardzo nie chcą brać. One też zjadają jakieś rośliny z kamieni właśnie. No. I z gatunków to tak nie ma tu za bardzo innych, w sensie tu, gdzie ja jestem. A, są jeszcze takie podobne do tych ocjat, ale są trochę inne. I mają paski na bokach, ale są trochę inne, bo mają trochę inaczej zbudowany pysk. Biorą mi pewnie te małe i dlatego się nie zacinają. Mam rybę. O, jest ta kolorowa, o której mówiłem. Zobaczcie, ja już ją złowiłem. Dwa, trzy razy. Zobaczcie, taka. Już ją parę razy złowiłem. Mamy kolejną, tą samą, ale małą. Dwa razy mniejszą. Ona jest jeszcze bardziej śliska. One mają takie śmieszne zęby. Bardzo. No, taka o. Mała. Tamta była większa. Ale jest. Teraz zmieniłem haczyk na y, szesnastkę. Bo ogółem, o, bo ogółem to skubały ryby.
Ale nie chciały się zapiąć. I zmieniłem haczyk. I łowię na trochę, na pół makaronu, nawet trochę mniej. No. I złowiłem właśnie. Ale jak złowiłem tamtą, tą samą co tą, to już miałem ten haczyk, tylko zapomniałem powiedzieć. I teraz robię tak, że odrywam ten kawałek, biorę ten i łowię na takie coś. Mniej więcej. I wszystkie łowiłem tam, ale teraz tą łowiłem tu obok tego kamienia, ale tu blisko, o tu. Bo ten kamień jest duży. On się wydaje mały, ale on jest strasznie duży tam pod wodą. O, kurde, miałem. Nowy gatunek, proszę państwa. Nigdy go nie złowiłem. Patrzcie, co to za ryba. Szczupak jakiś chyba. Ma taki pysk. Zobaczcie. Taka piękna. O matko. Silnego. Mam ocjata. Mamy to, co złowiłem na początku. Ta akurat jest chyba taka sama jak ta na początku, bo też ma tu taką kropkę. I jak walczy. Znowu mam ocjatę. Trzecia. O, ta jest inna, bo zobaczcie. Bo tamte miały tylko tą kropkę, a te ma jeszcze tu. Tamte tak nie miały. I ich jest tak milion takich różnych właśnie. O, tylko one kują strasznie. Dobra, wypuszczamy. O matko, ale mnie pokuła. Mamy trzecią tą samą. Ta chyba największa będzie. O Boże. No, ta chyba największa. Ząbki ma. Dobra. O matko. Kurde. Węgorz. No co za węgorz. No patrzcie, jak się zwija.
Dobra, wypuszczamy. Płynęło. Walczy. Wow. Znowu to. Dziwne. Wow, to jak... Co jest? To jest największa. Jaka potężna. Patrzcie na to. Węgorz. Ła! No kurde. Jaki węgorz ogromny. Patrzcie. Taki węgorz. Duży. Życiówka. Wypuszczamy. O! Popłynął. Jaki ogromny, co? Ja już myślałem, że to jakiś węgorz sto centymetrów. To jest mała ociata. One tak walczą. Normalnie. I patrzcie. I ta tu nie ma kropki, ma tu tylko. No. Dobra, wypuszczamy. Dobra. O, bierze coś. Chyba. Mam. Coś małego, ale mam. Ociata. Chyba. Nie, nowa chyba. Tak, nowa. Patrz, to jest ta, co nurkowaliśmy. To, co mówiłem, że taki z paskami. To ja tego jeszcze nie złowiłem. Nigdy. A teraz to złowiłem. Patrzcie, ona ma... O, kurde. Ma tu takie paski. Fajne. Mamy kolejnego węgorza. Znowu taki ogromny. Ale chyba tamten był większy albo podobny. Węgorz. Dobra. Taki węgorz, ładny, duży. Do wody. Popłynął.
Mów.
Mamy rybę. Jestem teraz obok hotelu, gdzie złowiłem tego dużego tępogłowa.
Złowiłem kolejną rybę. Teraz taka większa. Z powierzchni na makaron bez oliwek ja łowię. Ja. Tutaj. Wyłącz. O. Trochę krew jej leci. Ale żyje. Dobra, wypuszczam jej, już jej nie męczę. Mamy kolejną ocjatę, już widzę.
Hej, kolejne drony.
Mamy kolejną rybę. Ocjaty. Znowu tutaj. Złowiłem ich trochę już więcej. Dobra, idziemy. Wypuszczamy rybę. Oczywiście. Dobra. Będziecie mieli tego ujęte spod wody. Dość szybko popłynęła. Mamy, proszę Państwa, dużą rybę. Kolejny dzień jest, dzisiaj rano. Siedzę jakoś na prawo, miałem miejscówkę, gdzie wczoraj łowiłem ocjaty. Puścił. Kurde. Aj, ja nie mogę. Zamiast tempo głowa mamy usz, tą doradę. Duża, spora nawet.
Powiedz coś.
Nie wiem, co mam mówić, ale jestem zestresowany, bo drugi raz zapięłem, nie trzeci, zapiąłem na morzu rybę, morską rybę, która mi nie spadła po piętnastu sekundach. Tak to ja z pięć razy zaczepiłem.
Może nawet i więcej, siedem. A tylko trzy razy holowałem przez długi czas i to jest trzeci raz. Raz wyciągłem, a raz mi spadło. Będzie długa walka. Jak złowiłem tego, co ciągłem, to piętnaście minut, więc dużo. Jak na rybę, która ma pięćdziesiąt centymetrów. Zobaczcie, jak jedzie. Może nie jakoś mocno, ale jedzie. Nie to co płotki na tyszkę. Jeszcze na wędkę, kurde, teleskopową, bo do samolotu by mi się nie zmieściła do tej walizki. A z wędek, co wziąłem, to wziąłem spinning S G cztery. Ja mam, że się składa na cztery części na pięćdziesiąt centymetrów ona ma, to się zmieściła. No i tą wędkę na grunt, na spławik na nią można łowić. A kołowrotek ten to mam od feedera, a na spinningówce spinningowy. Ale na spinning jeszcze nawet brania nie miałem. Nie wiem, ja nie umiem łowić na spinning na morzu. Ale nie pływałem łódką, w sensie po otwartym morzu, tylko na skałkach, no tu na tej zatoce, na plaży. Kurde, bo on mi odjechał kawałek. Słuchajcie, wyłonił się potwór. Już, już jest zmęczony. Już pływa to blisko. O. Nie jest chyba jakoś duży mega. A ryba czterdzieści trzy i pół centymetra. Zobaczcie. Piękny ten połów. Zaprezentuję wam go. Zobaczcie sami, jaka piękna ryba. Polski amur, ja go nazywam. Dobra, zaraz go będziemy wypuszczać. No. Dobra, wypuszczamy rybę. Drugi mój tępogłów w życiu. Niestety nie życiówka, ale jest duży.
Oczywiście ryba wraca do wody. Płynęła. Dobra, a więc odcinek z dwóch dni z jedenastu zrobiony. Tamtych dziewięciu dni nie nagrywałem, bo nie, nie brałem kamery ze sobą, nie spodziewałem się, że w ogóle coś złowię tutaj. Ale jak widzicie, udało się złowić jedną rybę dużą na kamerze i jedną poza kamerą. No, dzisiaj wracam już. Za parę godzin mam samolot o osiemnastej bodajże, jest jakoś dziewiąta, ósma. No. Tak więc widzimy się w kolejnych odcinkach. Siema.